Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnej recenzji energetyków na kanale. Energetykami dzisiaj testowanymi są Hemp Tea Energia. Mamy tu smak mango oraz smak maliny. Więc zaczniemy chyba od maliny, niech będzie. <clears throat> Maliny zawsze taki gorszy smak, więc zacznijmy tym razem od maliny. Testujemy. No. Dobra malina. Nie ma tragedii. Spoko. Zobaczmy teraz smak mango. I w obydwu energetykach czuć właśnie posmak tych konopi, tych konopi siewnych, co właśnie jest ten ekstrakt. <clears throat> Ogólnie w smaku nie ma tragedii. Tutaj mogę dać siódemkę, tutaj mogę dać piątkę, czyli taka średnia to jest gdzieś 6 na 10, także to będzie ogólna nota do tych napoi 6 na 10. Jeżeli chodzi o wiecie o co, o tę roślinkę, no to spoko. Nie ma takiego super ekstra działania, ale jest dobrze. Nie ma <clears throat> sam smak tej roślinki tu dodanej do tych napoi, dodanej do tych napoi, no mogło być lepiej, ale nie ma tragedii. Jest to właśnie nowa rzecz z Żabki, te napoje, nowa rzecz. Także akurat wyszła i akurat, znaczy akurat wyszła do Żabek, do sprzedaży, akurat postanowiłem, że zrecenzuję to dla was. Jeżeli chodzi o energetyki z tym, to już piliśmy lepszy, był na przykład Komodo Cannabis, czy sam zwykły cannabis, które w sumie smakiem były lepsze niż te energetyki, ale tu mamy niby smaki, ale wolę jednak zwykłego cannabisa niż jakiś miks z maliną. Także jeżeli lubicie oglądać u mnie testowanie energetyków, zostawcie już teraz łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten film znajomym. Zapraszam także na poprzednim filmie, do następnego, na razie cześć, hej, hej, nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem. Dawajcie łapeczki w górę, udostępnijcie ten film znajomym. No i może jakieś ciekawe propozycje energetyków macie, to no możecie napisać w komentarzach, ja z chęcią zrecenzuję którąś z waszych propozycji, bo jeszcze na pewno jest Ze stacji benzynowych są na pewno jeszcze energetyki, więc je też weźmiemy pod lupę, jak tylko będę miał możliwość kupienia ich. Wielkie, wielkie dzięki za oglądanie, subskrybujcie kanał, siemanko.